Dobra, moi drodzy, wróciłem. Choć nie mam jakiejś ochoty do nagrywania, ponieważ wszystko to gospodarstwo to tak się opłaca. Jazda, nie jazda, koszty, nie koszty. Ceny płodów są jakie są, więc nic nie będę mówił. Albo powiem za chwilę. E, nie jest dobrze. To tak, pług zrobiłem, obczyściłem standardowo. Niektórzy są fanami smarowania przepalonym olejem. Kiedyś posmarowałem, strasznie trudno było dotrzeć na polu, żeby weszły. Nie smaruję teraz niczym, czyszczę przed wjazdem, ale e, spróbuję może kiedyś smarem posmarować, bo e, Bester właśnie takie coś zarzucił i to może nie być złe. No, niestety z YouTube'a nie udało się uzyskać e, jakiegoś dochodu, więc te moje dwa hektary ornego to są tak potrzebne jak, e, nie wiem, mm, hobby, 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 kosztowne hobby. No ale co zrobić? Trzeba zrobić tą robotę. Spróbuję go dzisiaj ustawić. Ten wieszak pójdzie wyżej, tamten tak jak jest, na śrubie, no i koło. Tego nie ruszam. Widzicie, ktoś tu podjeżdża motorem. Standardowo. Fernando pobiegnął. Idzie zgubić, kiedyś było spokojnie na wsi, a teraz no, są różnego rodzaju wyczynowcy. No ale też nie o tym. Zobaczymy się na polu, bo dzisiaj jest dosyć ciepło. Nie wiem, który dzisiaj, dziewiąty jest września. Temperatura jest dość duża. Tak średnio na orkę, ale no nie mam kiedy tego zrobić. W inny dzień tygodnia nie mogę. Więc nic, no przewrócę to, co wapno rozsiewałem i było pod orka była, teraz pójdzie orka. Nie wiem, czy dobrze robię. Mam wątpliwości, ale co zrobić? Siew może być szybki, może być za tydzień, a może być za trzy tygodnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Lepiej, żeby się to uleżało, ale nie ma na nic na to czasu. Dobra, z takich informacji to wszystko. Zobaczę, jak będą chęci, to będą jakieś nagrywania, a jak nie, no to, no to wiecie, jak jest. No. Pieniędzy z tego nie ma, czas się traci. Można na spontanie jeszcze coś robić. Z pola też pieniędzy nie ma, więc taki smutny ten vlog, ale no co zrobić. Zamknę sobie trzydziestkę, se. Sąsiad mi pożyczał trzydziestkę, bo bronowała. No i muszę ją tutaj ogarnąć w sposób właściwy, więc nie musi się nalać. No i drzwi zamykamy. To był komfort. Nic, niech trochę się ochłodzi, ja uzupełniam paliwo w M T Z i widzimy się na polu. Dobra, moi drodzy, zaczynam tą orkę. Dotąd będą ziemniaki, jak jeszcze będziemy sadzili. Czyli tu gdzieś się będę hamował. Tu posiałem łubin.
Ale widzicie co, rzodkiew, świrzepa. Jak ja tym gównem zawaliłem przez ten łubin pole. Teraz łubin jedynie będzie siany na dopłaty, bo jeżeli taka będzie potrzeba, ale widać, że go coś tutaj już męczy łubin. Nie jest, jest sucho. Ale widzicie, zielono jest, jakbym poplon posiał. Wszystko rzodkiew, świrzepa. Że urosła ta pszenica w miarę, to i tak był cud, bo atak i to było pryskane, lendipur i yy, przytłumiło ją, ale widać, że nasiona są. I będzie to gówno kiełkowało jeszcze kupę lat. No wierzmy, że może to się gdzieś wykończy. Robię pod orkę taką średnią, bo to była potorywka. Może za tydzień zasieję. Nic, widzimy się z kabiny. Mam nadzieję, że się nic nie, nie stanie. Moi drodzy, dawno nie orałem i jest krzywo! Niestety za głęboko, widzicie, nie da się. Ja muszę kontrolować to, bo tu coś nie idzie mi ta skiba. Oj, niestety widzicie, to się nie da nagrywać. Czy nie ma zespołu kamerzystów i w ogóle tu mi ta wyszła, tu martwica mi się, widzicie, nie popatrzyłem i dupa, no. Strasznie krzywo mi to idzie, nie wiem, wyszedłem z sprawy ewidentnie. Sucho jest, to jest fakt. A z pół obrociku jeszcze damy. Sorry, że tak nie nagrywałem, co i jak i w ogóle, ale co zrobić. Nic, jadę dalej. Niestety minusy posiadania większego pługu. Takie bydle. Kurde, czym ja to wyciągnę? To jest chyba złożone bydle? Pieron wie, kurde. Hmm, nie wiem, nic. Puszczę wam timelapse. No orka wygląda tak se, bo sprawy się wychodzi, taka jest prawda, że jednak kurde nie robi się tego na co dzień i słabo to wygląda, ale nic, zobaczymy. Zobaczymy teraz, moi drodzy. Muszę wrócić, bo będę trochę regulował tutaj końcówkę. Więc cisnę dalej, jestem przy końcówce, to już się wezmę do was. Orka, moi drodzy, poszła dobrze, a tu taka sytuacja. Kosimy łąkę, Września. Ale siano raczej do niczego się nie nadaje, tylko żeby to skosić. Nic, nie będę przedłużał tego odcinka, bo byłem zmęczony. Jestem zmęczony tą zabawą, więc do zobaczenia.